Na czym ta gra polega?
Glut. Glut, gdzie jesteś?
A, nie, wyciszony.
Znaczy to jest dużo tłumaczenia.
Ty, co jest?
Glut, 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 glut.
E? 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 E?
O, tu jesteś, tu jesteś, tu jesteś.
Tak, tu, tutaj dokładnie.
Glut, utknąłeś, utknąłeś. Wiesz, że możesz klikać E, otwierać drzwi.
Tam masz zakładkę znajomi i klikasz dołącz bezpośrednio i tam wklejasz IP
A, nie wiedziałem, nie wiedziałem.
Ale ja jestem w grze.
z
PC-ty równa się
A, okej.
karta.
Kogo nie ma?
Kartę. Karta. Musimy zdobyć jak najwięcej.
Czy kogoś nie ma?
Jakub, powiedz.
Chodź, weź sobie apteczkę.
O, dobra, super. Co to?
Weź sobie apteczkę.
Jak sobie wziąć?
E.
Dziękuję.
I dobra, lecimy, dawaj. Pamiętaj, że możesz chyba sprintować pod jakimś przyciskiem.
Ta można, racja. Odkryłem to już trochę wcześniej, ale ta.
Dobra, potrzebujemy znaleźć must have ulepszarkę, chyba że przytryhardujemy. Wziąłeś tą... Czyli ja wziąłem, ty wziąłeś kartę? Ja mam wziąłem, dobra.
Chyba ty, bo kartę.
Musimy znaleźć albo... Ja mam plan, bo możemy albo się wymaksować w ulepszarce, na co się narazimy, albo od razu lecieć do tak jakby wyjścia. To jest skomplikowana rzecz, ale możemy to zrobić. Robimy to? Robimy to. Tak ja dawno nie grałem w SCP.
Robimy, robimy. Nie wiem, o co chodzi, ale tak.
Czekaj, nie ta gra, nie ta gra, karta. No i pięknie. Mój movement nie jest taki optymalny jak wcześniej. Chodź do windy.
Zachęć moich widzów do subskrypcji kanału.
Widzowie, pamiętajcie, subskrybujcie kanał. Teraz musimy być trochę ciszej, bo nas będą słyszeć, więc aż...
Okej.
Może... No, tak można w sumie mówić. Będzie fajnie, cichutko. W zależności jaki jest SPC, bo jak to będzie... Ktoś tu był. Ty, dobra, mamy szansę uciec. Chyba że widziałem SCP-ka. Boję się, że może być ciężko z ucieczką. Chyba że się zakampimy gdzieś przy tym, przy wyjściu. Możemy też wrócić i zdobyć te porucznika. Tak, weź sobie te dwie karty, jeśli chcesz. Dobra, bo oni teraz łażą po tamtej ciemnej strefie. Chyba tam wracamy. Bo musimy zdobyć kartę porucznika.
Jasne.
Uwielbiam, uwielbiam. Mi też. O Jezu, jak ciemno. O Jezu, jak ciemno. O Jezu, jak ciemno. Widzowie, podwyższę wam gammę. Prawdopodobnie w niektórych momentach gry. Mamy to. Ej, możemy uciec. Teraz czekaj. Karta A. I jest, mamy to. Ktoś tu umarł w ogóle. A to chyba jest jakiś random. To wywalam tą kartę, wywalam tą kartę. Jeśli chcesz, to sobie je weź.
I wychodzimy. Mamy to glut. Uciekniemy jak najszybciej. Dawaj, biegniesz. Biegniemy do wyjścia. To jest serio optymalne rozwiązanie, chyba że SCP powybijał MTF-y, a przez co SCP, że powybijał MTF-y, to oznacza, że się zaraz znowu zrespią, jeżeli czaisz, o co mi chodzi.
Nie, nie czaję.
PogChamp. Tu mamy gate. Dobra, wychodzimy. Chodź. Czekaj, jeszcze przymkniemy ogień. Jesteś? Jesteś, dobra.
Jestem, jestem, he, he, he.
PogChamp. I wychodzimy. W razie czego jak będą MTF-y, to uciekaj. Oni pamiętaj, że nie mają dobrego cela, więc wiesz. Jeszcze powywalaj rzeczy po drodze, aby ich nie zniszczyć, tak jakby. Powywalaj z ekwipunku.
Jak wywalić rzeczy?
Ogólnie to już jest.
Przesuwasz poza ekwipunek.
Jak... Ej, czekaj, ekwipunek.
Przesuwasz tak jakby rzecz. Myszką nakierowujesz na rzecz i ją przesuwasz poza ekwipunek.
Jak włączyć ekwipunek?
To było I.
Czy ja na pewno jestem z wami w grze?
Na pewno.
I klikasz.
Ej, tak jesteś, mam cię w konsoli.
Chyba.
Nie!
O.
Nie działa!
Dobra, to nie wiem, pod czym ty masz ekwipunek. Ja mam pod tabem.
Tab.
A ty sprawdź, czy pod tabem nie masz ekwipunku.
Jest! Dobra.
No i dobra, powywalaj wszystko, co masz i dawaj, uciekamy.
Kurczę. Nie, nie, co ja zrobiłem?
Ładny, ładny. Fajniejsza apteczka.
Jestem.
Chodź, wyłazimy. Ale to jest klimacik ładny. Ja mam takie ładne ustawienia graficzne. Przez co nie widzę większości rzeczy.
Nie mogę się doczekać, aż zobaczę na swoim odcinku. O!
O, jesteśmy teraz poborowymi Rebelia Chaosu. To jest jakieś, nie wiem, strasznie dziwna nowa rola, ale sama Rebelia Chaosu to jest takie coś, co musimy bronić. Musimy bronić właśnie tych.
Mogę się odrodzić, czy mi nie pozwolicie?
Nie.
Możesz się odrodzić jako, powiedzmy, naukowiec.
Dobra.
Dobra, jesteśmy właśnie taką klasą, która powinna chronić tych pomarańczowych, którymi przed chwilą byliśmy, a jako że wszyscy uciekli...
Czyli jakby gdyby to jest naukowiec, scientist?
Tak, scientist.
Dobra, set kłams.
I my właśnie musimy bronić tych pomarańczowych, a jako że wszyscy pomarańczowi uciekli, to idziemy zabić tych niebieskich. Najłatwiej ci będzie pojąć pojęcia żółty, niebieski, zielony, pomarańczowy i czerwony.
Jesteśmy zieloni.
Chcesz powoli, aby ci wszystkich opisać? Chcesz, abym ci wszystkich opisał?
Nie, nie, nie. Ale możesz.
Wiesz co, jedziemy gate'em B, bo tam jest interkom. Interkom to będziemy mogli tę całą tak jakby Dobra, chodź, idziemy. A więc zieloni jesteśmy my i bronimy pomarańczowych. Jesteśmy tak zwaną rebelią chaosu. I bronimy pomarańczowych. Pomarańczowi to są więźniowie klasy D, którzy muszą uciec za wszelką cenę. Mamy jeszcze takie osoby jak Jak MTF-y, czyli niebiescy, i niebiescy bronią żółtych, czyli naukowców, w skrócie. Naukowcy walczą przeciwko klasie D, czyli pomarańczowym, a czerwoni to są SCP-ki, które muszą zabić wszystkich, ale mogą, ale nie muszą. Czyli na przykład może się czerwony steamować z tym, z pomarańczowym, ale za to nie może się steamować z żółtym. To musisz sobie rozpisać, czy coś jest z czym może teamować, kto kogo ratuje, kto kogo zabija. Więc to będzie bardzo przydatne nam później w rozgrywce.
Czy ta gra też ma jakąś fabułę jak FNAF?
Mamy interkom. Tak, w sumie bardzo ciekawą. Czaj, że jest tutaj 10 tysięcy. Czaj, będę mówił na całą placówkę. Wiesz co, może... Stop, podchodź do tego. Możesz wyjść w sumie na górę, pilnować tego, nie podchodź do tego. I będziesz słyszał, jak mówię, bo będę mówił na całą placówkę, tak jakby wyjść na górę.
A to czemu ja nie mogę?
Wyjdź na górę na chwilę. Co chcesz, abym ogłosił?
Subskrybujcie kanał Pan Glut i niedługo wybory na lidera społeczności na konfę degradacji.
Witam, z tej strony Yaqub. Subskrybujcie kanał Yaqub, wpadajcie na Twitch TV /Jakub_94. Poza tym MTF-y, szykujcie się na Myślę, że jest to bardzo <laughs> dostateczne.
Nie powiedziałeś wszystkiego, co chciałem, nawet nic, tak szczerze, ale okej.
Czas się skończył. Czas się skończył.
Rozumiem, tak.
Musiałem powiedzieć to, co było najważniejsze.
Tak, tak.
Dobra.
Na odcinku też się zachowało.
<laughs> A więc musimy znaleźć niebieskich i wklepać niebieskim. Mogę o tak otwierać? To muszę brać wtedy specjalną kartę. Zobacz, o tak wygląda karta w naszym przypadku. Bierzesz ją z ekwipunku i dzięki takiej karcie otwierasz takie przejścia dostępu. Ach, cieszę się, że mogę ciebie uczyć w takich grach. Idziemy szukać tych niebieskich, a w razie czego możemy się zateamować z czerwonymi. Zobaczymy, jak czerwoni na to zareagują. Będę mówił póki co do ciebie kolorami, bo możesz nie obczaić niektórych rzeczy. Też nie wiadomo, jaki jest ten SCP czerwony.
Tylko my dwoje jesteśmy zieloni?
Tak, najwidoczniej. Jak działają zieloni? Zieloni to są osoby pomarańczowi, którzy uciekli, albo, no bo gdy umrzesz, to masz szansę na zrespienie się jako niebieski albo jako zielony. Niebieski pomaga,
Odejdźcie, odejdźcie.
a zielony pomaga tym, jak to się nazywa, wiesz, no pomarańczowym. I jest jakiś tam procent szans, o kurde, jest i potężna broń, kurde, zapasy amunicji. Tych rzeczy jeszcze tu nie było, gdy ja grałem. Pokrzam. Jest tu tablet? Widzisz gdzieś taki tablet, czy nie? Chyba tabletu nie ma. Szkoda.
Nie ma.
I jako właśnie... I jeżeli umrzesz, to masz szansę tam chyba 25%, aby zrespić się jako zielony.
Czaisz? Mniej więcej o co chodzi?
Ta.
Jaki to ma celownik? O, to ma mój ulubiony celownik. Nice. Chcesz sobie przetestować tą broń? Zobaczyć, jak ona wygląda?
Ta.
Bo ty masz takiego chyba zwykłego akacza, a ja mam takie coś, taki ala snajperkę. Sprawdź sobie. I przytrzymaj prawy, tylko nie strzelaj, proszę cię. Gramy w tym samym teamie. O, możesz strzelić w ścianę, żeby przetestować, jak to działa. O, jest jeszcze z wyciszeniem.
Light containment zone is locked down and ready for decontamination.
Dobra, rzuć mi. O, zablokowali strefę tą początkową naszą.
The removal of organic substances has now begun.
Dobra. Nadal nie wiemy, ilu mamy tych. Chodźmy po broń O.
Ja
Łatwo.
SCP-106 was.
A, jak?
Ktoś mi wytłumaczy, co się stało?
Kto spadł w Tesli?
E?
Kto umarł w Tesli?
Do kogo strzelamy?
Kto był SCP-kiem? A,
Jedna osoba, Percy.
Wcześniej zacząłem.
no tak. No przecież Klejuś wlazł w to, w dekontaminację strefy light. Nice. No to ogólnie
Ale jak.
Ja muszę duszę
czas ci się skończył i się...
Ja błądziłem cały czas.
Czas ci się skończył i strefa się zamknęła po prostu.
Ale nic się nie działo.
Dobra, wyciszam się.
O Jezu, dobra, da się drzwi. Dobra.
Halo, słyszę tutaj kogoś.
O!
Witaj.
Kim jesteś? <laughs> Spokojnie!
Jestem twoim... Słuchaj, jestem twoim kolegą.
<laughs> A ja twoim nie!
Nie gadajcie, że jako jedyny jestem SCP, a mam zwy, nie?
Nie no, znamy się, słuchaj, od bardzo dawna.
Dobra, wiemy, kto jest SCP.
Powiedz mi...
Ty, szeregowy!
Super.
Teraz to ja jestem twoim szefem.
No, słuchaj, no wiem, że jesteś moim szefem. A co? Jesteś moim szefem? Nie, słuchaj, bo ja jestem tu nowy ogólnie.
Dobra, dobra, ja ci wszystko pokażę, co i jak, na kogo głosować, co robić.
Nie da... Dobra, dobra.
Ja siedzę tutaj już kilka lat i wiem, co robić, chodź za mną.
No, to wiesz, ja wczoraj zacząłem tu pracować.
Łatwa praca ogólnie.
Łatwa? No nie wiem. Chyba słyszałem, że łatwo można uczyć, dlatego się tu zatrudniłem.
Uciekasz przed wszystkim, co się rusza.
Dobra, czyli jednak łatwa. O, to chyba wentana.
To miejsce miało być 2 lata temu gotowe do użytku.
Myślę, że musimy je otworzyć, co ty na to?
To miejsce 2 lata temu miało być gotowe do użytku, ale od 2 lat nie jest, więc...
Widzę tam krew, o co chodzi? Halo? O, bo przestraszyłem się, przestraszyłem się.
<laughs> Jezu.
Nie, nie rób mi tego, nie?
Dobra, Sergiejow, za mną.
A to faktycznie bez Siergiejow jestem. Co, jak ty miałeś na imię?
Ta. Ja Ebenezer, Ebenezer.
Czy ktoś mnie słyszy?
Tak.
Nazw? Dobra, witaj.
No bo jakby ja chyba jestem jedynym SCP, a mam zwy jak coś, więc...
Jak widzowie nie wiedzą, o co chodzi, to chodzi o masakryczne więzienie.
Dobra, trudno.
<laughs>
Co my tu mamy?
Bardzo fajne drzwi, podobają mi się.
Ja mogę coś zmienić jak chcę.
Zamówiłbym takie w sumie do domu sobie.
Dobra, nie odzywaj się.
Wymagana karta.
Może to to? Taka lekka nadzieja?
Co ty robisz?
Próbuję nas stąd wydostać, Sergiejow, za mną.
A.
Musimy jednak... Nie możemy iść na skróty.
O, odmowa dostępu. Wiesz co, chyba musimy znaleźć
Ty mi tutaj nie mów, co muszę, bo ja dobrze o tym wiem.
pokój.
To nie tędy.
Dobra, ja wiem, szef mój...
Albo w sumie zobaczmy, bo... Nie, to nie tędy.
Szef że zamknął lepiej.
Chodź.
Tego nie poznacie poza
Za mną.
Idę cały czas.
Uwaliłem sobie ręce cukierkami.
Słyszałeś to? Głos zaświatów!
Ej, ty też słyszysz jakieś głosy w głowie?
Tak, ja też. Słyszę o cukierkach i walaniu rąk.
Nie, to jest dziwne. No, ja też.
Wydaje mi się, jakby to był taki nieskończony korytarz.
No, jakby jakiś horrorze. O,
O, wiem, powinniśmy iść tędy dla dobra...
tak.
Ej, tak, to tędy, jestem pewien.
Tutaj było moje biuro. W sensie miało być moje biuro.
Czekaj, czekaj.
O, co to jest?
Dobre pytanie. Przekonajmy.
O! Zadziałało.
Przekonajmy się.
Nie jest tego.
O! Ej, wiem co to jest! To jest Batcave!
Chyba nie ten bind.
Tanie ten bind.
Słuchaj, to jest jaskinia Batmana!
Pa! Ty! Maryśka i...
Chyba sobie zrobię profil w myszce, żeby mieć binda i do Discorda, i do tego
Maryśka i Mefo! Dobra, dajesz go!
O!
na myszce, na boczne przyciski.
To jest.
Co to?
Wymagana chyba karta dostępu, którą może mam. Zobaczę.
Którą może masz? O, ja mam jakąś kartę. No, nie działa.
Nie, to nie to, chodź.
Dobra, chodźmy w podróż naszego życia.
No nie trzeba było.
Wiesz co, ten korytarz jest bardzo dziwny.
Uważaj, bo tam zaraz wyjdzie Jakub i zacznie nas...
O kurde. Słuchaj, jestem przygotowany na dowolny...
Buga, buga, nigdzie nie wyjdę, ręce straciłem.
O! Witaj, Jakubie.
O, ta, no.
Jak się czujesz?
Jakby co nie żyje.
Wiem, ale jak się czujesz?
Nie wiem, czy miałeś to mówić na publicznym.
Gdzie ty jesteś? A ten SF? O Boże, nie strasz mnie tak. A to jest chyba serwerownia, wiesz?
Wiem, ale szukamy tutaj czegoś. Czego? Honoru, szacunku, lepszego życia.
Co?
Wiesz, chyba ryzykujemy dużo idąc tędy, ale...
Zamykajcie drzwi za sobą.
No dobrze, nie?
Otwórzmy tutaj. Pa.
A ty słyszałeś jakiś głos, żebyśmy zamykali drzwi za sobą?
O, witaj użytkowniku, ty, pa!
Witaj! Nie. Witaj, użytkowniku. Trwa uruchamianie stacji coś tam. Stacja robocza gotowa. To? Nie wiem, co to jest.
Co my właśnie robimy? Nie mam pojęcia.
Persi, a ty będziesz z nami grał?
Idziemy ten.
Tak z ciekawości.
Ja kończę rundkę w Valorancie i zaraz będę wbijał.
No i git.
Ej, bo my tu RP robimy.
Właśnie.
Ja teraz mam odłożenie GoPro, co nie?
Ty! Pierwszy raz to widzę, pracuję tutaj już dużo lat i pierwszy raz taka rzecz.
Ja... O!
Co to jest?
Kurde, słuchaj, Ebenezer.
Wygląda niebezpiecznie.
Ja jestem youtuberem, ja mam GoPro w głowie i ja teraz na pewno film, zatytułem Typowy dzień w pracy.
Mobile Task Force Unit Epsilon 11, designated X-Ray 17, has entered the facility.
X-ray.
All remaining personnel are advised to proceed with standard
X-ray wkroczył do placówki.
Jakieś protokoły, jakieś protokoły.
evacuation protocols until an MTF squad reaches your
O.
Włączony. A ty włączyłeś?
destination. Awaiting recontainment of 1 SCP subject.
Nie wiem, co my robimy.
Jeden podmiot SCP. Musimy go zniszczyć.
Jest tutaj za mną. Wiem, co robimy.
Na pewno?
Nie.
Co to? Ej, patrz, to jest broń. Masz może kartę dostępu do tego? To jest jakaś broń mocna.
Mamy tą samą, więc nie mam. To jest to samo, co wcześniej.
No, szkoda.
Nie wiem, o co chodzi z tym, dlatego idziemy dalej.
No, ale ty w sumie ty jesteś szefem, więc ty prowadź. Ja tylko jestem szeregowym, co nie?
Więc już zgubię. To tędy najprawdopodobniej szliśmy, więc tędy pójdziemy.
Dobra. Mamy tu typowe skrzyżowanie w placówce pracy dla ochroniarzy. Musimy skręcić w prawo.
Otwórzmy najpierw te drzwi. W sumie nie. Bo to prowadzi tam, gdzie tam.
Ciekawe miejsce.
To jest takie przecznice. Tutaj ewentualnie. Tutaj chyba mogliśmy... Tak, wiedziałem.
O, zobaczmy. Minuty, co nie?
Psujemy innym samopoczucie.
To prawda. Elevator System B.
Wiesz?
O, patrz, otworzyły się drzwi.
Dobra, rozdzielamy się, czy jedziemy jedną?
Nie no, ja bym pojechał jedną jednak, wiesz?
Dobra, matma odrobiona.
Jedną?
Bo ja się boję samemu.
Jedną, jedną, dobra. Jasne, chodź.
Dobra. Myślę, że możemy tędy przejść.
Możemy, jasne.
Szybko. Ty co to jest? Ej, kamizelkę masz. Ej, ja też mogę? O, pa.
Wiesz, tylko jak się jej używa, to nie mam pojęcia.
Dobra. Chyba mamy już jedną, wiesz? No, mamy już jedną. Tak mi się wydaje.
Okej, to chodźmy dalej. Czekaj, tutaj nie, się nie da przejść, więc...
Dobra. Ty słyszałeś ten głos?
O nie, jest źle, dobra.
O! Jakiś alarm. No, no chyba jest źle.
Proces detonacji alfa został rozpoczęty.
Proces detonacji. O mój Boże. A nie, to jest...
Dobra, to był twój pierwszy, jak i ostatni dzień w pracy. Teraz jeśli przy tym prawdopodobieństwie, w jakim...
Wszystkie oddziały MTF są proszone o opuszczenie placówki i pilnowanie wejść.
Wiesz co, musimy to zmienić. O, patrz, mam cukierki, patrz.
Wszystkie klasy D są proszone o podporządkowanie się procedurą ewakuacji. Podmioty SCP, dojedziemy was.
To są te cukierki!
Twitch TV slash Jakub podłoga 94.
Czekaj, słuchaj, myślę, że powinniśmy wziąć te cukierki i rozdawać je małym dzieciom w placówce.
Myślę, że to jest dobry pomysł na to, jak przegrać drugą wojnę światową.
Myślę, że jest to bardzo dobry pomysł na to. Ja co tu piszę?
Cyjanek?
Danger.
Halo.
Light containment zone overall
Halo, jest tu ktokolwiek?
Jak używać
decontamination
Proszę się
radia?
in T-minus
zgłosić.
Jak się radio?
Proszę się zgłosić.
1 minute.
Radio. Nie mam radia.
Jak używać radia?
A jak używać radia?
Mnie się pytasz?
Nie. Ja pytam się głosem w głowie.
Pod V.
Halo, halo! Halo!
Ej, wiesz co, to chyba spokojnie słucham tym radiu.
Halo!
Danger. Light containment zone overall decontamination in T-minus 30 seconds.
To co, bierzemy cukierka, czy...
Ja bym wziął, nie?
All checkpoint doors have been permanently opened.
Tej, Jakub! Dobre te cukierki?
Please evacuate immediately. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10 seconds.
Nie mogę ich wziąć, mam więcej... Dobra, chodź, szybko, uciekniemy jeszcze w ciągu 8 sekund. Dobra, dobra, dobra.
Wow.
Dobra, kto się... No, wygraliśmy.
7, 0, 6,
Siema, S.
Świetny roleplay!
4, 3,
Easy.
GG.
Ile ja mam gigabajt 500, chwilę.
Kto nie dołączył? Kto nie dołączył? Oprócz Perziego, kto nie dołączył?
Ja.
Jest tu kto?
Pan Glut!
O!
Siema. Chodź,
O, znowu się spotykamy!
musimy to znowu wygrać. Uwielbiam, jak wy we dwoje jesteście tymi.
A jakie SCP mogą gadać?
Zmutujcie się na Discordzie i na Q.
Chyba tylko plaga.
Tylko plaga?
No, dobra.
No to słabo.
Tutaj kartę musimy znaleźć.
Chyba tylko plaga.
Must have'em jest karta. Mamy kartę, mamy kartę, Glut. Teraz jeszcze drogę.
Co ona robiła w kiblu?
Halo?
Co ona robiła w kiblu, ta karta?
Cicho.
Attention all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T-minus 15 minutes.
Ktoś myjąc ręce.
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Kuźwa, znowu sam jeden jestem.
Propan, butan.
Kurde, nie.
Mam chytry plan.
Twoja stara orangutan.
Propan, butan.
Twoja stara orangutan.
<laughs> Ognisko ma.
Panie Glucie, jesteśmy tyle już zamknięci w tym miejscu, musimy w końcu uciec. Byliśmy przechwytywani w górę.
Nie! Wziąłem... Prawie wziąłem leki przez przypadek, tak będę z nimi chodził teraz.
No, nic by się nie stało, szczerze mówiąc, nie jesteś ani trochę ranny, więc wiesz. Jesteśmy tutaj, byliśmy przetrzymywani naukowców i robiono na nas eksperymenty, więc teraz musimy się zemścić, zenchantować, ulepszyć kartę i zdobyć broń.
Enchantować?
Dobra, jesteś tu. TC, dobra. Chodź. Chcesz RP? Chcesz mieć content? Glut?
Chcę RP, chcę mieć content. Ale nie taki, że mnie tutaj zostawisz.
Jak się kuźwa zbiera itemy?
<gasps> Broń!
E.
Glut. Chcesz content?
Tak, chcę content.
No chyba mi nie działa to. W sensie
Wejdź.
Nie trzymaj
raz mi działa, raz nie.
Jak jest IP
E.
Nie.
serwera? Jak jest IP serwera?
W moim niku.
No to masz RP,
A, dobra.
Dobra, pierdolę.
Jesteś eksperymentem teraz, Glut. Poklikaj E na miskę cukierków, zjedz sobie coś.
Glut.
Dida dida da.
Zjedz cukierki.
Dida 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 da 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 da.
Glut. Glut, zjedz cukierki. Jest to nakazane albo...
Mam tak samo jak ty.
Nie, no nie chcę cię rozstrzelać, ale patrz, mam broń.
Miasto moje, a w nim najpiękniejszy mój świat.
Jedz cukierki albo cię rozstrzelam. Jestem impostorem.
Najpiękniejsze city.
Jedz cukierki.
Zostawiłem tam kolorowe sny.
Jedz cukierki. Jedz cukierki, bo nie wyjdziesz.
Co jest?
Zamknąłem cię. Jedz cukierki, bo nie wyjdziesz. Niegrzeczny synek. Jedz cukierki.
Synek, jak ty się do mnie zwracasz? A ty... Co masz mi obiecać?
Ja też zjem zaraz. Mogę ci obiecać, że twoje ręce będą błogosławione.
Ale zaraz, to kiedy?
Proszę, mówiłem, będą błogosławione. Nie masz rąk. Jakie ty tu miałeś itemy? Leki przeciwbólowe? To ci się nie przyda chyba.
Miałeś teraz zjeść.
Dobre cukierki, co nie?
8... Nie!
Witam panów serdecznie.
Cześć.
Jeszcze raz nie miły, ale
Poczekaj.
Danger. Light containment zone overall
Nie jesteś miły? Zostań w środku.
Umarłem.
decontamination
Ale
Zobacz, co się stało z nim.
in T-minus 10 minutes.
dobra, ja nie chcę być... Czemu mnie zamknąłeś?
To teraz ty też jesz cukierki.
<laughs> Muszę to
O mój Boże.
Cukierka.
zobaczyć.
O mój Boże.
Bierz cukierka.
Co? Czekaj, czekaj.
Dobra, a jak go zjeść?
Kurczę, nie. Nie.
O mój Boże!
E klikasz. E klikasz na miskę.
To był mój kolega!
Nie, twój kolega, ty jesteś naukowcem, ty to storturowałeś, gdy byliśmy młodzi.
Ale to... Nie, ja go znałem, ja mu chciałem pomóc uciec.
Tak.
Nie, chcę zamknąć.
A kto go przerobił na SCP?
Dobre.
Jego brat został przerobiony na groźnego SCP.
Wow.
Jak tego
Nie.
No, brawo.
Ja pamiętam, on był moim kolegą. Tylko nie pamiętam, jak się nazywał.
Jedz cukierki.
No zjadłem!
Kuźwa, teraz mnie uwięzi.
Jedz cukierki. No i proszę, jesteś wolny. Tylko że bez rąk.
O, nie mam rąk, pomocy!
Nie masz rąk. Jakie ty to miałeś? On miał jakąś sakiewkę? Co?
Umieram!
Nie mogę.
Umieram!
Woreczek cukierków. O nie, wywalam.
Nie mogę.
Oj, jaka szkoda. No, bycie łapczywym się tak kończy, dlatego się nie je cukierków. Nie je się cukierków.
To ty nam kazałeś.
Pomocy!
Jaki obcy człowiek... Słuchaj, Peter, jeżeli mnie teraz
O.
O, dobra, dobra.
O.
Mobile Task Force Unit
Nie! Nie beze mnie!
Jestem kapitanem!
SL-11, designated Papa
Nie!
Dobra, ja prowadzę, chodźcie.
17, has entered the
Dobra.
Jestem waszym kapitanem!
facility. All remaining
Dobra, chodźcie za
Za tobą,
personnel are
mną, musimy
Mesjaszu!
advised to proceed with standard
zabić SCP.
Dobra,
evacuation
Jestem waszym
za tobą.
protocols until an MTF squad reaches your destination.
kapitanem, dlatego mianuję Limona jako naszego kapitana. Gratulacje, awansowałem.
Dobra, dobra, chodźcie za mną.
Awaiting recontainment of 1 SCP subject.
Zawsze zwarty i gotowy, kapitanie.
Trzeba się podgłośnić.
Tutaj.
Mówcie na radio, mówcie na radio.
Jak masz na imię?
Jestem popularny.
Mówcie na radiu, mówcie na radiu, bo lepiej jest.
Jak macie na imię, koledzy?
<laughs> O Jezu, jednak nie.
Siusiu!
Witaj, Siusiu.
Jednak nie na radiu, jednak.
Ogólnie mam pytanie do was. Wierzycie w reinkarnację? W poprzednim po prostu?
No.
No to ogólnie mam sny i śniło mi się, że w poprzednim życiu jakiś chłop o imieniu Jakub zmusił mnie do jedzenia cukierków i straciłem ręce i wtedy się wykrwawiłem i umarłem.
Tak, tak.
Jakby...
Ciekawe, ciekawe, nie powiem.
Nie wiesz, czy to przypadkiem nie było tak jak w Matrixie, ci później wyczyścili pamięć i... Musiał...
Ej, mogło tak być.
Ty... W czwartej części mniej więcej, kurwa, nie było.
O dobra, to jest wejście, dobra, idziemy zabić Jakuba, chodźcie.
Dobra, zróbmy to.
Mam pytanie,
Cześć,
Tylko
czy ktoś
Jakuba?
mamy mało czasu, 5
myśli, że jest
Pamiętam go!
minut.
To
kibel
Ej,
on mnie
damski?
nie, w sumie go już tutaj nie ma.
zabił. To on mnie zabił, pamiętam to.
Nie ma. A, i w ogóle Klej już tam chyba uciekł.
No go już tutaj nie ma. Ej, chodźcie stąd, chodźcie stąd.
Dobra, dobra.
Gdzie?
Wiem, że to jest ta sama winda, tylko po drugiej stronie, geniuszu.
Tak wiem, ale go już tutaj nie ma.
Jest.
Możesz dawać rozkazy. Jak mogę wam dać rozkaz?
O, dobra, 106.
Musimy wyeliminować przeciwnika.
Ty, zamkniemy go, zamkniemy go, tylko musi się ktoś poświęcić.
Ja to zrobię. Jestem gotowy. Uczyłem się do tego całe życie.
Siergiejów! Nie, nie!
Jednak tego nie zrobimy, nie mamy karty piątki.
No nie, no tak już miałem wygłosić mowę życia. No to pozostawię to jeszcze no trochę.
Znowu jestem przy jakiejś plantacji roślin.
Zielona żarówka!
Mam latarkę. Myślę, że się to przyda.
A.
Żarówka, chodźcie za mną.
Jak zdobyć kartę?
Ej, Limon, co to robi?
To nie tędy.
Szkoda.
Ej, co robi co?
Ała!
Ej, odsuń się!
O! O!
Sorry, chciałem się ale mi zawleczka poleciała.
O! O!
To nie takiego chyba wygląda, nie?
Chyba nie.
Oj, oj, oj. O dobra, tędy jest wejście do entrance'a.
Ciekawie. Ty, pamiętam skąd to miejsce, ale nie pamiętam skąd.
Aha, minuta 20 sekund mi zostało.
Słuchaj, ty byłeś Ebenezer?
On jest w line zone, dobra.
No to nie mam żadnej karty, no to nic nie zrobię.
Ej, ty byłeś Ebenezer?
No to gratulacje, wygram.
Chyba gówno. Wow, co to jest?
Jako SCP możesz otwierać te przejścia do woli.
O!
No,
Macie tam czas, nie? Jak robi ry, to weźcie po prostu chodźcie.
Chodzi konkretnie o bramę.
dobra, bo ja ogólnie niewidomy jestem, to mi się przyda taki na
No, no, no.
Znaczy byłem niewidomy przez rok życia, ale to nie.
Ja nie mogę biegać, zmęczyłem się.
A nie, dobra, wystarczy przejść.
Ciało, zastrzelę go.
Kim
Ale i tak.
Co wy robicie?
jesteś?
No nie żyje. No chciałem potwierdzić śmierć, wiecie, o co chodzi. Chyba zgubiliśmy kapitana.
Gdzie on? Właśnie.
Nie, jestem tu.
O, <laughs> witaj.
<laughs> Ogarniacie.
O, kapten.
Jeśli nie ucieknie, to wygramy.
Już tu byliśmy.
Z tej strony mobilna formacja X-Ray 17. Wszystkie jednostki MT są proszone o zebranie się w kupę. SCP jest proszony o procedurę dekontaminacji.
Light containment zone is locked down and ready for decontamination.
Nie, debil, źle powiedziałem.
The removal of organic substances has now begun.
Pozdrawiam, Twitch TV.
Dobra, chodźcie za mną, chodźcie za mną, lecimy do Jakuba.
Nie wspomniał o Twitchu.
No to dobrze.
Czekajcie, nie za mną.
No Polsce.
SCP-106 lost in decontamination sequence.
Gratulacje wszystkim.
Chodźcie za mną.
No wyłożę się. Ty na pewno znasz tę placówkę?
Coś to jest, coś to jest.
Na pewno? To tylko drzwi otwarte, to nic nie zrobię.
Uważajcie.
A, dobrze.
Trochę słaba ta broń. Beka. Przynajmniej uciekłem.
Było to bardzo łatwe.
No właśnie.
O co chodzi?
Co i tak nie zmienia, że jako... Co nie zmienia i tak, że jako jedyny uciekłem.